Nie chodzi o to, że ktoś mi robi krzywdę, ale jeżeli ja odbiorę zbyt dużo takich relacyjnych komunikatów, to w pewnym momencie mój mózg zachowa się jak każdy system, który ma zbyt wiele informacji do opracowania. Systemy cyfrowe wtedy się zawieszają, resetują i startują od zera. Mózg ludzki jest analogowy, on tak nie może. A on robi co innego. On włącza systemy, które ograniczają relacje. Czyli przestawia się z systemu czy stanu fajnie, że jesteś, na taki stan unikania i ucieczki, który byśmy zwerbalizowali w postaci zdania daj mi spokój, mam już dosyć. A na poziomie neurofizjologicznym to jest aktywność wyspy, takiej starej części kory skroniowej, która jeżeli się uaktywnia, ona robi parę innych fajnych rzeczy, ale w tym przypadku ważne jest to, co, co teraz chcę po- powiedzieć. Kiedy ona się uaktywnia w tym kontekście, to my czujemy niechęć, a nawet wstręt. A potem uaktywniają się ciała migdałowate, które nam mówią unikaj, uciekaj, a jeżeli to się nie uda, to walcz. I po południu zamykamy się w swoim domu i potrzebujemy chwili całkowitej separacji od innych ludzi, żeby wrócić do, do równowagi. Najgorszą rzeczą, jaką wtedy możemy zrobić, to odpalić ulubiony serial Netflixa. Dlaczego? Dlatego, że jak to zrobimy, to tam widzimy kolejnych ludzi, którzy zachowują się emocjonalnie nieneutralnie, a nasze mózgi znowu na nich reagują. Po obejrzeniu kilku odcinków będziemy pod tym względem jeszcze bardziej przeładowani niż przed.
To co powinniśmy zrobić? Zamknąć się z książką?
Po prostu usiąść sobie chwilę i pomyśleć o sobie.